Halo? Przerwało.
Zadzwoń jeszcze raz.
Wszystko, co ważne, już powiedziałem.
Musimy pogadać.
Nie teraz.
To bez wątpienia tragiczny dzień dla wszystkich Polaków i dla państwa polskiego.
Kto dostaje ten temat? Mamy, nie nagrywaj.
Identyfikacja zwłok może być dla państwa bardzo ciężkim przeżyciem.
O co tu chodzi?
No to chyba dość proste.
To nie jest proste, a nawet wręcz przeciwnie.
Samolot rozbił się o pancerną brzozę. Obrócił się wokół własnej osi na wysokości mniejszej niż długość własnego skrzydła. Taki jest wynik śledztwa.
Tego SMS-a dostali wszyscy członkowie partii rządzącej zaraz po katastrofie.
Myśli pan, panie generale, że to nie była wina pilotów?
Mówiłem pani przecież, że nie udzielę żadnego wywiadu.
Ale dlaczego?
Zejście do wysokości decyzji to nie jest lądowanie. To jest zejście na wysokość, gdzie ocenia się widoczność, czy można usiąść. Jak nie można, to trzeba odejść na drugi krąg, czyli odlecieć.
Operator polskiej stacji telewizyjnej, który jako pierwszy nagrał materiał na miejscu katastrofy, zmarł w Moskwie, a materiał nigdy nie został pokazany w telewizji.
Ktoś dwa razy przeciął przewody z płynem hamulcowym.
Do Poles really believe that a birch tree destroyed that huge airliner?
Panie, nie spieprzaj pan, o pan.